Zaprezentuję Wam trzy fajne aplikacje, które pomagają w życiu, ale zanim zaczniemy, mała prośba, zrobimy sobie eksperyment. Przez 30 następnych dni przy każdym filmie będę Was prosił z góry już o to, żebyście dali łapkę w górę i napisali komentarz nawet dla statystyk. Po 30 dniach tych publikacji zobaczymy sobie, czy to coś daje, czy łapki w górę i komentarze coś dają, czy nie. Także dajcie łapkę w górę i komentarze i zaczynamy. A więc moi drodzy, pierwszą aplikacją jest Twilight i to nie mówię tutaj o aplikacji dotyczącej filmu, gdzie wampiry zostały po prostu, obraz wampirów z literatury fantastycznej, fantasy został zlikwidowany przez jakieś romansidło. Mówię tutaj o aplikacji, która pomaga zasypiać, ponieważ ta aplikacja likwiduje niebieskie światło, które emituje telewizor, tablet, telefon, smartfon, który kiedy leżymy na łóżku już i chcemy iść spać, nie możemy zasnąć przez właśnie te światło. I ta aplikacja ma na celu wyeliminowanie takiego światła i zmniejszenie bijącego światła z tego telefonu, ułatwiając nam tym samym zasypianie. Bardzo polecam ustawić sobie tą aplikację według lokalizacji. Tam, gdzie kiedy już jest dosłownie ciemno, to wtedy ta aplikacja samoczynnie zmienia to światło i naprawdę efekty są bardzo, bardzo dobre. Tylko żebyś mi łapy nie uwalił. Młody, tu, marchewka? No. A, no. Masz jeszcze jedną marchewkę i uciekaj. O, jaka dobra, o jaka dobra, o jaka dobra. Znowu ci się wyśliznęła. W każdym razie wracając, druga aplikacja, nauczyłem się tego od pokerzystów. Uwaga, pokerzyści z tego korzystają, żeby lepiej grać daną sesję pokerową. No i tutaj aplikacja Headspace pomaga bardzo, bardzo w medytacji. Jeśli ktoś nie umie medytować, ja na przykład nie umiem medytować, nie wiem, tam krzyżować stóp, nogi i wyłączać się i medytować jak w Matrixie, nie umiem totalnie. Twórcą tej aplikacji jest były mnich, który postanowił, że wykorzysta medytację i wykorzysta również technologię, żeby zrobić coś, co może pomagać ludziom. I do użycia tej aplikacji wystarczą słuchawki, wystarczy tylko czas, wystarczy 10 minut dziennie i dzięki temu można się dobrze dostroić i można się wyluzować, wychillować i naprawdę techniki medytacyjne nie muszą być takie trudne, ponieważ medytacja pewnie jest trudniejszą techniką, a tutaj w aplikacji włączamy sobie, słuchamy gościa, który ma niesamowicie dobry i miły głos i pomaga. Tylko że niestety jest wersja premium, która kosztuje 25 zł miesięcznie, jeśli kupujemy pakiet roczny, co jest na razie takim zakupem może gdzieś tam kiedyś. Chcesz jeszcze? Smakowało ci? Smakowało ci? No nie mam już więcej, wiesz? Nie mam już więcej. A Andrzej chce pewnie jeszcze marchewkę, ale nie mam już więcej. Nie mam więcej marchewek, przepraszam cię. Przyniosę ci zaraz chlebek, dobra? Coś tam jeszcze mamy. Weź, nie obrażaj. Hej. No hej.
Tobie też mam przynieść? Nie ma problemu. Piękna grzywa. Nie wiem, czy znacie taką sytuację, kiedy siedzicie w towarzystwie i na przykład ktoś wyjmuje telefon i zaczyna przeglądać swoje social media. Jest taka sytuacja, no trochę niefajna, że zamiast rozmawiać i być tu i teraz, to ta osoba zajmuje się swoimi rzeczami, przegląda feed na Facebooku. Jest do tego aplikacja, która nazywa się Forest, a propos tutaj naszych zwierzątek, powrót do natury, w której, uwaga, sadzi się drzewa. I te drzewa sadzi się czasem. Ustawiasz sobie na swojej aplikacji na przykład 25 minut, czy 50 minut, czy 2 godziny, kiedy sadzisz drzewo. Tak jest, w aplikacji sadzimy drzewa, ale to pozwala wyłączyć się z internetu, wyłączyć się z social media i skupić się na swojej pracy, studiach, czy na przykład właśnie rozmowie ze znajomymi. I aplikacja Forest, która do tego służy, pomaga mi właśnie w organizacji swojego czasu pracy, ponieważ jeśli ustawię sobie 25 minut czasu, ja przez ten czas, przez ten okres czasu, ja się tylko wyłącznie skupiam na swojej pracy. W tej aplikacji Forest również jest element grywalizacji, ponieważ musisz jak najwięcej drzewek mieć zasadzonych, ponieważ gdy wyłączysz, poddasz się w tym okresie czasu, na przykład 25 minut, godziny, poddasz się i znowu będziesz chciał coś sprawdzić na swoim Facebooku, mailu czy na YouTubie, to te drzewo umiera. Po jakimś czasie możesz sprawdzić, jakie są statystyki, ile drzewek zasadziłeś, ile drzewek przez ciebie umarło, więc uważajcie na to, zasadźcie jak najwięcej drzew. Dodatkowo za zasadzone drzewa dostaje się monety i za to można kupić nowe ikonki. Jest taki element grywalizacji, że się rozwijasz w tej aplikacji i więcej czasu poświęcasz na rzeczy produktywne. Dodatkowo jest jeszcze element taki społeczny, ponieważ można tak naprawdę dać donate na prawdziwą fundację sadzącą drzewa w Afryce. Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Sprawdźcie tę aplikację, podsumujmy sobie. Twilight, organizacja i lepsze spanie, Forest, organizacja pracy i przestawanie sprawdzania social media w swoim towarzystwie, bycie tu i teraz oraz Headspace, medytacja. Polecam Wam sprawdzić, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o naszym eksperymencie. Do zobaczenia za 2 dni w piątek na wywiadzie. Na razie.